Echo trzy jeden do dowódcy Charlie dwa.
Tu dowodzenie.
Widzimy strefę lądowania. Chyba nasi chłopcy przybyli na czas, pułkowniku.
Zrozumiałem trzy jeden. Drużyny zabójcy przygotowane do szturmu. Macie pozwolenie.
Pułkowniku, możemy mieć problem.
Za późno, Laswell. Już działamy.
Nie, dopóki ja tak nie powiem. Obserwator do trzy jeden, słyszycie?
Tak, Laswell? Nadawaj.
Generał Barkow wysłał dostawę chloru do swojej bazy, ale jego najemnicy przygotowują się na przesłanie jej konwojem do Urzikstanu. Możecie atakować, ale nie mamy pozwolenia na wymianę ognia z armią rosyjską. Nie stać nas na międzynarodowy incydent.
Główna brama.
Średnia ciężarówka.
Będą nią transportować gaz. Pojazd w ruchu.
Pojazd patrolowy, najemnicy.
Ochrona. Dobre cele. Nie widzę Rosjan. Zgłoś to, panie agent.
Niebieski Wiking pięć, tu Echo trzy jeden. Południowa brama, macie pozwolenie na ostrzał.
Zrozumiano trzy jeden. Namierzam cele. Ostrzał za pięć sekund.
pięć sekund.
Echo trzy jeden. Cel trafiony. Wiking wraca do bazy. Udanych łowów.
Dzięki wielkie, Wiking. Dalej już sobie poradzimy.
Czekajcie, niech podejdą.
Здесь люди. Найдите их и убейте, иначе генерал убьет нас. Рассредоточиться! Если что увидите, стреляйте!
Zdjąć ich. Już. Czysto, do przodu. Pali się!
To rosyjscy żołnierze.
To specnaz.
trzy jeden do obserwatora. Najemnicy Barkowa to członkowie specnazu. Mamy tu zabitych rosyjskich żołnierzy. Musimy znikać.
Odmawiam. Dowodzenie wymaga ukończenia misji. Nie mamy wyboru.
Czekamy na potwierdzenie. Przygotujemy ciężarówki do ewakuacji.
Bingo!
Mamy mały problem. Kreml zerwał wszelkie rozmowy deeskalacyjne. Szósta flota przesuwa się na Morze Czarne, a broń chemiczna jest Bóg wie gdzie. To wszystko jest twoją winą, Laswell. Napraw to.
Generale, wywiad to teraz nasza najlepsza broń.
Już próbowaliśmy tej drogi. Znajdź mi lepszą broń.
Gdzie jesteś?
Jestem zajęty.
Mam problem.
Rosjanie.
Wieści się rozchodzą. Terroryści zdobyli broń chemiczną. Mogą być wszędzie, w Paryżu, Nowym Jorku.
W Londynie.
Masz czas na odprawę?
Właśnie się odbyła.
Widzę broń.
To oni. Szabla do kruka, biały van, grupa mężczyzn w wieku poborowym. Są uzbrojeni, ruszamy.
Policja, stać! Hej, ręce do góry, już! Na ziemię, leżeć, już! Nie będę powtarzał.
Kruk podejrzany po...
Zdejmijcie to ze mnie! Proszę, zdejmijcie to!
Sierżancie, potrzebuję pomocy.
Na pomoc! Nie jestem jednym z nich! Nie chcę umierać! Błagam! Nie chcę umierać! Chcę do domu!
Nie chcę się otworzyć!
Chcę zobaczyć rodzinę! Chcę zobaczyć moje córeczki!
Pomożesz mu? Staram się.
Proszę! Dajcie mi zobaczyć moje córeczki!
Zaraz wybuchnie.
Nie mogę tego!
Nie ma czasu! Pomocy! Na pomoc! Chwila! Co ty robisz? Nie! Nie!
Do wszystkich! Bomba wybuchła.
Wysłali nas na pół gwizdka. Żeby wszyscy mogli udawać, że to nie wojna.
Ta, pierdolone kłamstwo stulecia.
Moi ludzie śledzili tę komórkę od tygodni.
Mieliście o tym jakieś informacje?
Nawet sporo, ser.
Okej, Garik. Idziesz ze mną.
Mamy cele, panowie. Do roboty. Brawo sześć, wchodzimy do środka.
Zostawię czajnik.
Cicho.
O, kurwa mać. Sięgała po pieprzony detonator.
Dobrze, że ją skasowaliśmy.
To była dobra decyzja, ser.
No jasne. Wiemy, gdzie jest wilk.
Strych domu Al-Katali okazał się żyłą złota. Wygląda na to, że znaleźliśmy wilka. Dzięki historii połączeń z laptopa udało nam się na nie zaszył się dowódca Al-Katali. Farah i jej ludzie będą monitorować aktywność terrorystów w szpitalu, a Marines przygotują się do wkroczenia do obiektu. Echo trzy jeden zatrzyma wilka i przesłuchamy go w sprawie skradzionego rosyjskiego gazu.
Wasi ludzie was nie uratują. Przysłali was tu, żebyście mnie zabili, ale to wy zginiecie.
Czysto! Już dobrze, brachu. Jesteście bezpieczni. W porządku, Alex? Jasne, Griggs. Omarze Sulejman, zostałeś aresztowany przez połączone siły specjalne. Rób co każę, albo zginiesz. O tak. Do wszystkich ogarów. Odbiliśmy Marines. Złapaliśmy wilka. Przerzućmy go do ambasady.
Ci zapłacą własną krwią!
dwa sześć, Echo czeka na was na drugim piętrze. Uważajcie, wejście główne jest czyste, ale okno szybko się zamyka.
Przyjąłem. Lądujemy za trzy minuty. Dwa sześć bez odbioru.
Trzy minuty.
Za trzy minuty moi ludzie będą już w środku. Zabiją was wszystkich.
Chciałem wziąć cię żywcem, ale mogę jeszcze zmienić zdanie.
Macie nie tego człowieka.
Kłamiesz. Gadaj, co zrobiłeś.
Musimy się zbierać, już! trzy jeden do dwa sześć, padły strzały. Przenosimy więźnia. Będziemy was informować.
Musimy ich załatwić, ser.
Odmawiam. Jeśli dostaną się za szybę, znajdą wilka przed nami. Jasne?
Tak jest.
Dobrze.
Otwieraj już.
Wszyscy do tyłu już!
Zależy nam tylko na wilku! Nikt więcej nie musi dziś ginąć!
Kto ma kartę? Ja!
Co powiesz teraz, kapitanie? Pozwolisz im umrzeć?
Daj, lecimy!
Uratuj go, sierżancie.
Teraz, sierżancie!
Oddaj nam wilka! Litość jest dla słabych.
Uwaga, mamy wrogów w pobliżu strony.
Zajmiemy się. Drzwi się zacięły, pomóż mi! Czysto!
Czysto?
Zniknął.
Wywalili ścianę.
Oż w mordy. Mają go, kapitanie.
Znajdziemy go.
Hadir, zabierz swój oddział na skrzyżowanie. Weźcie ze sobą wszystko.
Tak, siostro.
Wilk jest z rzeźnikiem. Ukryją się wśród terrorystów w mieście. Moi ludzie wam pomogą. Jeśli spróbują uciec w stronę gór, będą musieli ruszyć drogą Tariq al-Mut, zwą ją autostradą śmierci. Rosjanie zbombardowali ją podczas inwazji, zabijając uciekających ludzi. Na rozdrożu znajduje się wioska. Wysłałam Hadira i jego ludzi, by przygotowali tam zasadzkę. Rosyjskie migi!
Rosyjski gaz.
Tak! Teraz odeślemy go Rosjanom! Masy przeciwgazowe są w bunkrze!
Adi! Co to było?
Oddaję im za swoje!
Co?
Ja! Jeśli oni mogą go używać, to my też! Właź do środka, siostro!
Mój brat zawsze chciał walczyć bez zasad, a teraz złamał wszystkie.
Hadir udał się na północ. Przy wzgórzach przechwycili go żołnierze Al-Qatali.
Poszedł z własnej woli?
Nie wiemy.
Przykro mi, Farah.
Twój brat
Jest terrorystą.
to amerykański agent współpracujący z terrorystami.
Hadir nie chce z nami walczyć. Mógł zabić wszystkich, kiedy ukradł gaz, ale tego nie zrobił.
Skąd wiesz?
Byłem tam.
Obserwator do jeden, Alex, słyszysz mnie? Odbiór.
Mam cię, trzy jeden! Mam cię! Kto to kurwa jest?
Echo do obserwatora.
Alex, co się stało?
Atak terrorystyczny. Mamy zabitych Marines.
Dlaczego nic nie mówiłeś?
Myśleliśmy, że to Al-Qatala. Nie wiedziałem, że to on.
Teraz wiemy. Ruszamy za nim w pościg.
Idę z wami.
Będziesz polować na brata.
Nie jest moim bratem.
Arkow wyznaczy za niego nagrodę.
W takim razie dorwijmy go pierwsi.
Jeśli coś się spieprzy, wybuchnie wojna z Rosją.
Więc niczego nie spieprzmy. Hmm?
To zły pomysł, Farah.
My zajmujemy się swoimi.
Zwykle znaczy to coś innego.
Ale nie tutaj. Farah idzie z nami. To nie prośba.
Okej. Macie zgodę na likwidację. Wszyscy.
Tragarz jeden, widzę cel. piętnaście sekund.
Zrozumiano, jedynka. Noktowizory, panowie. Ruszamy.
Echo trzy jeden do Bravo zero sześć. Wejście do tunelu zawalone. Co u was?
Odcięło nas. Jesteśmy zdani na siebie.
A, jak za dawnych czasów.
Alex, ciągnij! Trzymam cię!
Dzięki, siostro.
Tędy.
To twoje dzieło?
Przybywacie z daleka, ale nie ma tu tego, czego szukacie.
Dokładnie. To wilk. Tuż przed nami.
Macie tylko mnie. Jestem tylko bojownikiem o wolność.
Idź, Alex, jest twój. Ma na sobie bombę.
dwadzieścia sekund.
Przetnij przewód dokładnie, kiedy dam znać. Nie wcześniej.
Dobra.
Zielony przewód. Za trzy, dwa, jeden, tnij!
Zielony, dalej.
Żółty. Za trzy, dwa, jeden, tnij!
Żółty przecięty.
Ostatni jest czerwony.
Są dwa czerwone.
Ten na górze. Za dwa, jeden, już!
Przecięty.
Rozbrojona. Dobra robota.
Ech, udało się. Dzięki tobie. Skąd to umiesz?
Lata ćwiczeń.
Tyle lat. Do wszystkich tu Echo trzy jeden nadaje na ślepo. Bingo. Główny cel zabity w akcji.
Alex! Słuchaj, cieszę się, że ty to zrobiłeś.
Szkoda, że nie możemy go zabić drugi raz.
Dzięki, stary.
Gratuluję, dobra robota. Chętnie usłyszelibyśmy brzęk kieliszków do szampana, ale to musi poczekać. Hadir i jego nowi przyjaciele są w ruchu.
Czyli gdzie?
Wszystko po kolei.
Nie wiemy, czy to jego przyjaciele.
Generał by się z tym nie zgodził.
Norris, prosiłam, żebyś...
Powiedz im, Laswell. Albo ja to zrobię.
Dowodzenie zmieniło status wojsk Fary.
A możesz to powiedzieć bardziej po ludzku?
Znaczy się, że trafili na listę.
Jaką listę?
Listę organizacji wojska Fary jako wrogów.
Co? To nasi sojusznicy.
Już nie.
Niech pan trzyma swoich leszczy na krótkiej smyczy, pułkowniku.
Albo co?
Albo sam na nich zawiśniesz.
Kate, ci ludzie potrzebują naszego wsparcia.
Nic więcej nie możemy zrobić.
Możemy i to sporo.
Mam dość wysłuchiwania, kim są moi przyjaciele.
Alex, nie.
Wracam do Urzikstanu. Zostanę z siłami Fary.
To, co robisz, jest nielegalne.
W sumie wszystko, co robimy, jest nielegalne.
Tylko to, co ważne. Masz tu przyjaciół.
Ty też.
Dziękuję. Za wszystko.
Zabrał gaz do Rosji, John.
Zrobił to przy pomocy Al-Qatali.
Ma siatkę i swoich ludzi.
Dziwisz mu się? Co?
Nieoficjalnie nie, ale ta sprawa już przerosła Hadira. Mamy dwie opcje.
Co, ostrzegamy Moskwę?
Czy pozwalamy im skosztować ich własnego dzieła?
Zginie wiele niewinnych osób.
Z ręki agenta Zachodu.
Dobra, w takim razie przejdźmy do sedna.
Co masz na myśli?
Delegacja.
Nieoficjalna?
Na czarno.
Z kim?
Kilku starych przyjaciół.
A sierżant?
Jest gotowy.
Dostarczę was, potem jesteście zdani na siebie. Ale tylko lokalna broń.
Zostaw to mnie.